Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam podziękować wszystkim za łapki w górę i subskrypcję. Będę robiła czytanie dla bliźniąt na maj dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Rozkład będę robiła z talii The Light Seers Tarot. Wyciągnę także dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy. Oczywiście rozkład nazywa się Podkowa. Jeszcze troszeczkę potasujemy i zobaczymy, o, jakie energie będą chciały się pokazać dla bliźniąt. I zaczynamy. W przeszłości mamy rycerza mieczy, w teraźniejszości sześć kielichów, w przyszłości osiem denarów, karta rada sześć buław, środowisko otoczenie cztery buławy, trudność król kielichów, co zrobić cesarzowa i wynik rada rycerz, rycerz buław. O, nie za bardzo tutaj. Może tak będzie dobrze. Zaczynamy oczywiście od przeszłości, czyli dużo, dużo ruchu, może takiego trochę też nieprzemyślanego, impulsywnego. Ehm, oczywiście ta energia, myślę, że ma znaczenie to, co się tutaj też dzieje, na to, co się dzieje w teraźniejszości i przyszłości. Więc tak jak powiedziałam, jakieś szybkie decyzje, szybkie jakieś szybkie ruchy, niekoniecznie przemyślane. Oczywiście jak to zapracowało w przeszłości, to może różnie, różnie wyglądać.
Natomiast w teraźniejszości pokazało się sześć kielichów, czyli jakaś nostalgia, może, może jakieś, jakiś czas takiej refleksji, może też za czasem minionym tęsknota, za jakimiś chwilami pięknymi, ale też oczywiście sześć kielichów mówi o, o emocjonalnej harmonii. Czy to jest właśnie w Was już po tych, po tych jakichś takich nagłych ruchach w przeszłości, może już właśnie bardziej jesteście stabilni emocjonalnie, może też być wymagana od Was taka właśnie energia, wejście w tą energię taką sześciu kielichów, tej harmonii. Może po prostu, tak jak mówię, w przeszłości się sporo zadziało um, i myślę, że też za tymi działaniami, za tymi decyzjami też jakieś tam konsekwencje szły, które mogły właśnie spowodować teraz tutaj takie spowolnienie i taką harmonię wewnętrzną, emocjonalną. Więc tutaj bardzo fajne, bardzo, bardzo taki przyjemny stan. Albo tak jak mówię, no po prostu może mm, macie właśnie potrzebę, może trzeba zwrócić na tą harmonię emocjonalną. Te osoby, które jakby nie czują tej harmonii emocjonalnej, to może właśnie warto na to zwrócić uwagę, co po prostu burzy w Was tą harmonię i przyjrzeć się po prostu tym sprawom, właśnie po to, żeby ją osiągnąć. Więc myślę, że to jest właśnie czas na, na te tematy. Natomiast w przyszłości pokazuje się osiem denarów, czyli codzienność, praca, systematyczność. Tak jak mówię, też może to być od Was wymagane, też możecie być właśnie w takiej energii. Może <clears throat> macie dużo spraw też na głowie, dużo pracujecie, potrzebujecie też jakby swój warsztat cały czas jakby szlifować i po prostu właśnie, żeby wejść na jakiś wyższy poziom w pracy, no to trzeba dzień po dniu uczyć się i powtarzać pewne, pewne rzeczy, tak? Żeby dojść w nich do mistrzostwa. Więc to jest taka codzienna, żmudna, powtarzaja, powtarzająca się praca czynności.
Więc tutaj właśnie może to być albo właśnie bardzo ważny czas, żeby, żeby się tym zająć, albo po prostu no, wymagane jest to też od Was, macie duży po prostu dużo, dużo, dużo spraw i ta codzienność będzie tutaj brała górę. Te sprawy właśnie związane z materią. Natomiast karta rada, jest tutaj sześć buław. Myślę, że też chodzi o to, żebyście się docenili, że dużo już, dużo zrobiliście, dużo przeszliście może. Może też mówić oczywiście ta energia o tym, że warto właśnie pracować, że warto te kwalifikacje swoje podnosić właśnie tak dzień po dniu, że ta praca żmudna będzie też miała swój finał taki właśnie bardzo pozytywny, że będziecie też właśnie podziwiani też przez innych, że, jak, że, że macie duże właśnie szanse osiągnąć jakiś sukces w dziedzinie, która po prostu zajmuje Wam dużo, dużo czasu, tak, w tej codzienności. Że, żebyście po prostu właśnie wierzyli w to, że jesteście na dobrej drodze i możecie w tej dziedzinie osiągnąć naprawdę duży sukces. Więc bardzo ładnie tutaj się pokazuje. Albo tak jak mówię, może już osiągnęliście tak naprawdę dużo, tak? A, a po prostu siebie nie doceniacie, to wtedy docencie siebie. Jak dużo już zrobiliście, jaką drogę już przeszliście. Natomiast Wasze środowisko, otoczenie pokazuje się jako cztery buławy, czyli też bardzo rodzinnie, stabilnie, taka mała stabilizacja, myślę, że zadowolenie z miejsca, w którym, w którym jesteście, radość, też właśnie radość dzielenia się z innym, z innymi, też właśnie otwartość też na innych ludzi, żeby właśnie tym szczęściem też się z innymi dzielić, więc też bardzo, bardzo fajnie. Też właśnie może jakieś spotkania, też czytanie na maj, może jakieś właśnie majówki, może, może, może w węższym gronie, może właśnie wśród rodziny, przyjaciół.
No ale tutaj właśnie może być taka energia, może, może chęć spotykania się właśnie w jakimś gronie, spotkania się i, i po prostu radowania się z innymi. I tutaj jako trudność pokazuje się król kielichów, czyli taka emocjonalna, dojrzała stabilizacja. No może być trudnością osiągnięcie jej. Taki właśnie wewnętrzny spokój. I może tutaj dlatego pojawił się, pojawiło się tych sześć kielichów właśnie, że na to warto zwrócić uwagę, jeżeli tej harmonii nie macie, żeby właśnie osiągnąć tą harmonię. Żeby też jakoś może nie przebywać za bardzo w przeszłości, żeby skoncentrować się na tym, co się dzieje w teraźniejszości i żeby właśnie te emocje jakoś opanować, tak? Żeby, żeby one były stabilne. I dzięki tym stabilnym też emocjom myślę, że wtedy będziecie potrafili siebie właśnie też docenić. Tutaj co zrobić? Macie cesarzową, bardzo piękna energia. Tutaj wszystkie te karty mówią, żebyście się docenili, tak? To w jakim miejscu jesteście, ile osiągnęliście, jak dużo potraficie. Też, żeby ten komfort, który, który macie, żebyście też właśnie to docenili. Że tutaj może być właśnie problem i może wtedy będzie łatwiej te emocje jakoś opanować i właśnie wejść w tą harmonię. Bo naprawdę no widać tutaj, macie bardzo fajną, bardzo dobrą energię. Wkoło też widać, że życzliwi, życzliwe osoby Was jakby otaczają, tak? Stabilne. Więc myślę, że no, macie taki komfort tutaj. Właśnie, żeby to docenić, tak? Że, że to, to bezpieczeństwo też, które jest tutaj Wam dane, może dzięki innym osobom, czy, czy po prostu sami potraficie też jakby zadbać o siebie. Może, może tutaj jest trudność z tym królem na przykład kielichów, może to jest osoba jakaś ważna dla Was, z którą macie po prostu może trudność, może, może nie możecie za bardzo się z nią porozumieć. No, Ale no po prostu myślę, że trzeba tutaj no, docenić to, co po prostu macie, żeby, tak jak mówię, no nie przebywać w przeszłości. Może i dobrze, że ta energia tutaj rycerza mieczy już jest w przeszłości, bo może takie właśnie ruchy niekontrolowane, no właśnie mogą utrudniać, na przykład jeżeli to jest osoba, porozumienie właśnie z tą osobą, ponieważ tutaj król kielichów jest bardzo opanowany. On jakby panuje nad swoimi emocjami. I ten rycerz mieczy, no niekoniecznie może się z nim dogadać, tak, w taki sposób. Więc tutaj jest duża różnica właśnie między tym rycerzem mieczy a, a królem kielichów. Więc myślę, że też tutaj trzeba, jeżeli właśnie macie trudność z tą osobą, no to właśnie starać się wejść właśnie w tą energię króla kielichów, żeby być po prostu takim równoprawnym partnerem dla tej osoby, tak? Więc tutaj na to bym zwróciła uwagę, ale tak jak mówię, też doceniajcie to, co macie, po prostu to, co Wam się udało osiągnąć. Ten komfort, który, który Was otacza. Wynik, rada jest tutaj rycerz buław, który też mówi o tym, żeby iść za tym, co Was po prostu pociąga, co Was cieszy, co sprawia Wam po prostu przyjemność, żeby się w tym kierunku po prostu, żeby iść w tym po prostu kierunku. Więc bardzo fajna taka energia, właśnie bardzo radosna, więc na ten maj myślę, że super. Więc doceniajcie siebie i cieszcie się z tego komfortu, który Was naprawdę otacza, bo widać, że, no, że nie jest, nie jest źle, tak? I to też zależy, czy, czy widzimy szklankę do połowy pustą, czy pełną. Więc tutaj, tak jak mówię, doceniajcie, macie fajną energię, widać, że macie też fajnych ludzi koło siebie, bo nawet jeżeli macie tutaj z tym królem kielichów jakieś problemy, to może być właśnie jakieś znaki wodne, skorpion, może to być ryby, Rak, znaki po prostu wodne bym tutaj tak ogólnie już powiedziała. Więc jeżeli macie z tą osobą po prostu jakieś tam problemy, może nie możecie się dotrzeć, no to tak jak mówię, no też wtedy jest to wymagane, żeby wejść na, na taki właśnie wy, w, poziom wyższy, emocjonalny. I do tego na pewno jest potrzebna ta harmonia wewnętrzna. Myślę, że jeżeli jest to właśnie jakiś partner czy par-, partnerka, to myślę, że, że właśnie ta stabilność emocjonalna też właśnie pozwala czuć się przy tej osobie tak naprawdę bezpiecznie. Więc w sumie tutaj żadnego zagrożenia tutaj nie widzę. Tak jak mówiłam wcześniej, wylosuję dla Was jeszcze jedną kartę z talii Słowa dla duszy z afirmacją. I zobaczymy jeszcze jakieś tutaj, jakie dopowiedzenie będzie, na co zwrócić uwagę jeszcze mają bliźnięta. Bardzo fajna taka e, lekka energia. No proszę bardzo, nawet tutaj ta afirmacja jest też taka. Kocham moje życie, a ono kocha mnie, więc po prostu tylko docencie to. I, i patrzcie właśnie, starajcie się właśnie widzieć tą szklankę do połowy pełną, naprawdę. Bo widać, że, że nie jest źle, naprawdę. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. A ja wszystkim dziękuję za uwagę. Hej!